Znaczy ja mam ogólnie dosyć grube paluchy, więc to może tak nie, e, nie, nie widać, ale ogólnie no to mam taką samą szerokość jak mój mąż.
Wszystko jest ok. Do momentu, aż przyszedł pierwszy pan, dwa dni po ślubie, rzucił obrączkę na, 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 na ten, mówi, że po prostu przerabiaj to chłopie, bo ja w tym chodził nie będę.
Mhm. Ups. O kurczę. I powiedział, że się nie da. Widzicie, jakie to proste.
I jeden temat już jest z głowy, dokładnie.
Możecie to zastosować też a propos sukni, kwiatów i będzie z górki po prostu. Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj e, kolejny odcinek z serii Ile to kosztuje i dlaczego tyle. E, I porozmawiamy z panem Łukaszem o obrączkach ślubnych, bo wiem, że to tak, e, że to e, dosyć pomijany temat i zostawiany przez pary gdzieś tam na sam koniec przygotowań.
Witam serdecznie.
E, Zdarzyło mi się nawet słyszeć o parach, które w ogóle <laughs> zapominały o obrączkach i dopiero świadkowie im przypominali na tydzień przed, że <laughs> hej, obrączki, kto, kto niesie obrączki? Więc e, dobrze się nad tym zastanowić, a w tym właśnie pomoże nam dzisiaj pan Łukasz, który opowie e, z perspektywy wykonawcy takich obrączek, e, z czym to się je, o co chodzi e, i wszystko, wszystko.
Jeszcze w, troszeczkę się cofnę do tego, co Pani przed sekundką powiedziała, bo to jest szalenie ważne, że tydzień przed przypomnieli że sobie, że nie mają obrączek.
Mhm. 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 Mhm.
E, a w tym całym e, zamieszaniu pod tytułem ślub, bo ja to tak sobie już tak troszeczkę po, po, po dwudziestu latach, po dwudziestu latach, że tak powiem, swojego małżeństwa, e, ja już to wszystko traktuję wokół jako rzeczywiście takie małe zamieszanie.
Mhm. No jest to ewidentne zamieszanie.
Natomiast obrączka niewątpliwie jest jednym z najważniejszych gadżetów, dodatków, elementów, które z nami zostaną do końca życia.
Mhm. <laughs> Mhm.
Zostaje mąż i obrączka, małżonka i obrączka.
<laughs> Dokładnie.
I to jest, to jest właśnie taki argument ku temu, aby zastanowić się nad tym, że jednak trzeba to wykonać odpowiednio wcześniej.
To prawda. Mało tego, e, nawet obrączka jest z wami częściej i dłużej niż mąż albo żona, bo jest z wami cały czas.
Tak, jak jest wszystko dobrze domierzone, wybrany dobrze wzór, to rzeczywiście ta obrączka z nami jest cały czas i no najczęściej...
<laughs> Mhm. Dobra, no to w takim razie jak to zrobić, żeby wybrać e, dla siebie odpowiednią obrączkę?
E, więc najważniejsza rzecz to, żeby sobie powiedzieć to sakramentalne tak, jesteśmy gotowi, idziemy w tą, w tą zabawę.
Mhm.
Jeżeli to już zostało zaklepane i załatwiamy, że tak powiem, sprawy związane z weselem, ze ślubem i tak dalej, ja zawsze mówię, że rok czasu, rok przed ślubem, zacząć oglądać wzory, wzornictwo obrączek, jakie nam proponują różne firmy.
Mhm. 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 Mhm.
I to nas nakieruje, czy coś się podoba bardziej, coś się podoba, że tak powiem, mniej.
Mhm.
I tu już drogą, że tak powiem, automatycznej selekcji zaczynamy sobie, że tak powiem, kształtować swój pogląd albo wizerunek na to, jak docelowo mają wyglądać nasze obrączki.
Mhm. Mhm. Bo zaznaczmy też to, że tutaj nie chodzi nam tylko o wygląd tej obrączki, tylko na przykład o wiedzę związaną z materiałem, z którym, z których są wykonane.
Zgadza się.
I tutaj na pewno pan Łukasz nam więcej opowie, bo e, tutaj w tej pracowni Wenc możecie znaleźć obrączki raczej wykonane ze złota, ze, e, proszę powiedzieć może.
Tak. Obrączki wykonujemy z tak zwanego metalu, mate, metalu szlachetnego, czyli począwszy od platyny przez pallad, potem zostaje nam złoto żółte, złoto białe, złoto czerwone.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dzisiaj ma wielki, wielki comeback, można by powiedzieć.
U. Mhm.
Wchodzimy w tak zwany to rose gold, czyli taka różowiutka barwa, bardziej pod taką kolor miedzi.
Mhm. Mhm.
Do tego mamy jeszcze w poszczególnych kolorach mamy do wyboru kilka prób, czyli zaczynamy od takiej bardzo szlachetnej próby złota, czyli tej takiej osiemnastokaratowej, czyli wysokogatunkowej, po tą średnią, znaczy po środkową skalę, aczkolwiek ja tutaj mówię, że ona jest najlepsza, czyli czternaście karat, próba pięćset osiemdziesiąt trzy i potem schodzimy troszeczkę no właściwie na sam koniec do próby ośmiokaratowej, czyli próba trzysta trzydzieści trzy.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli to jest taka próba złota, która ma nam, że tak powiem, zaoszczędzić portfel przy tym, przy tym ca-, przy tej całej, przy tym całym, że tak powiem, zamieszaniu.
Okej. Mhm.
Wiadomo, że są lepsze, gorsze i właśnie po to jesteśmy, po to służymy swoją pomocą, żeby doradzić.
Mhm. Mhm.
Każdy może sobie zrobić kilka kalkulacji na kilka materiałów, kilka prób i wtedy sobie wybierze, co jest dla niego, dla jego portfela odpowiednie, a co, że tak powiem, już całkowicie dyskwalifikuje produkt.
Mhm. Okej. Mhm. Odpada. Mhm.
Mhm.
Rozumiem. Bo tak, bo e, oprócz tego, że mm, pary, znaczy pary chyba najczęściej decydują się faktycznie na to klasyczne złoto, e, wiadomo, albo właśnie w przechylenie w jedną albo w drugą stronę, aczkolwiek teraz na rynku jest mnóstwo też innych możliwości. Czy pan mógłby też opowiedzieć o tym, czym wy się nie zajmujecie, ale co ogólnie na rynku jest dostępne?
A tutaj to, co rozmawialiśmy przedtem, tak?
Mhm.
Czyli mówimy na przykład o y, tytanie, tak? Czyli połączenie złota żółtego na przykład z czarnym tytanem.
Tak. Mhm. Mhm.
Y, te dwa, że tak powiem,
Jakieś żywicze rzeczy, jakieś drewno, teraz różne.
tak, to wszystko, wszystko to rzeczywiście jest.
Mhm.
To wszystko rzeczywiście jest.
Mhm.
Był okres czasu, że y, współpracowaliśmy, bo sami z tytanu nie wykonujemy, ale współpracowaliśmy z zewnętrzną firmą, która rzeczywiście takie rzeczy wykonywała.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, wiązały się z tym potem, ja, my jesteśmy ludźmi takimi, że ważniejsze dla nas jest to, co można zrobić z obrączką powiedzmy dwa, trzy, cztery, pięć lat po ślubie, dziesięć, piętnaście, byle się długo kochać.
Mhm. Mhm.
Natomiast to, to dla nas jest najważniejsze.
Mhm.
Jeżeli do mnie na przykład para przychodzi po dwóch, trzech tygodniach po ślubie i trzeba zrobić korektę obrączki, bo coś, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
No to i biorę złoto, biorę platynę, biorę, bierzemy pallad, robimy, jest zrobione.
Mhm.
Natomiast w momencie, kiedy się zaczyna sprawa pod tytułem właśnie albo dodatki żywiczne, albo dodatki drewna, albo tytan, to niestety no tutaj jest, tu jest paskudne rozczarowanie.
Mhm. To już nie ma możliwości zmodyfikować.
Paskudne rozczarowanie, bo ano dlaczego ja tego nie wiedziałem przed?
Mhm. Mhm.
Więc dzisiaj zaczynając właśnie rozmawiać o materiale z klientami, najpierw mówimy, co możemy zrobić z tym i z tym i z tym materiałem, a dopiero potem naprowadzamy, czy też, że tak powiem, wysłuchujemy i podpowiadamy, co by było lepiej, żeby po prostu w tym chodzić.
Mhm. Mhm. Okej. Czyli generalnie, jeżeli szukamy już obrączek, trafiamy na przykład tutaj do Państwa salonu, to e, m, powinniśmy zdecydować najpierw o materiale, a potem o wzorze.
Na przykład. To znaczy tak, to jest by, by tak troszeczkę, można by było troszeczkę odwrócić, bo materiał, no to już jest docelowo materiał.
Mhm.
Myślę, że trzeba zająć się tym, co nam oko podpowiada, a jak mózg odbiera.
Okej.
Czyli podoba mi się białe, czyli srebro, te kolory takie stalowe, albo podoba mi się żółte.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tu już mamy jeden problem załatwiony.
Mhm.
To bardzo szybko idzie.
Mhm. No tak.
Jeżeli sobie odpowiemy na pytanie, że no ja wolę białe złoto, no tak jak ja na przykład mam swoją obrączkę wykonaną z białego złota, bo żółte mnie razi, wbrew pozorom, e, dokładnie, i nie było opcji, żebym ja na swojej ręce nosił, że tak powiem, obrączkę żółtą.
Mhm. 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 To tak jak ja. <laughs> Mhm.
Małżonka z kolei częściej chodzi w srebrze, więc to też jest zdecydowanie lepsze połączenie.
Mhm. Mhm. Okej.
I u nas to automatycznie żółte złoto zostało, że tak powiem, odepchnięte. Natomiast są osoby, które absolutnie obrączka musi być złota.
Mhm. Musi być złota, no bo to symbol.
Tak, więc zadajemy sobie jedno konkretne pytanie, jaki chcemy kolor?
Mhm. Mhm.
Bach, dwie minuty i sprawa jest załatwiona.
I koniec. <laughs> Widzicie, jakie to proste.
I jeden temat już jest z głowy, dokładnie.
Możecie to zastosować też a propos sukni, kwiatów i będzie z górki po prostu. E, no dobra, a teraz jeszcze tak, mm, bo wiem, że jest, raczej wiem z doświadczenia, dlatego że ja tutaj też zamawiałam swoje obrączki ślubne, e, że jest opcja wykonania tak zwanych obrączek próbnych i właśnie chciałam, żeby Pan o tym opowiedział, bo to wydaje się parom takie, co?
Na przykład. O, o czym my mówimy?
Dziwne, jakie próbne? Gdzie?
Tak, temat obrączek próbnych powstał u mnie, że tak powiem, w głowie kilkanaście lat temu, jak zrobiła się ogromna moda na obrączki z kamieniami.
Mhm. Aha.
I co druga para kończyło się na tym, że w damskiej obrączce były oprawione brylanty.
Mhm. Mhm.
jeden, dwa, pięć, dziesięć i tak dalej.
Mhm.
I tutaj jest wszystko w porządku. Zamawiamy obrączki na przykład w maju, odbieramy obrączki powiedzmy w czerwcu, no bo tak nam odpowiada, a między tego w tym okresie mogło się coś podziać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Palec nam popuchł, schudliśmy, bo się odchudzamy i tak dalej, prawda?
Mhm. Tak, stres przed ślubem.
I efekt był tego taki, że mieliśmy dosyć, że tak powiem, może nie dużo, ale było kilka takich par, że tydzień przed ślubem kamieni jest powiedzmy siedem i pani przychodzi, no obrączka leci z palca.
Mhm.
I teraz tak, my to możemy zrobić, tylko że tutaj jest rzeczywiście, tu może powstać, może zostać wygenerowany koszt, bo żeby taką obrączkę potem zmniejszyć, trzeba wydłubać kamienie, najczęściej się one uszkodzą, Potem zalutować wszystkie dziurki po kamieniach, pomniejszyć tą obrączkę lub powiększyć i od nowa.
Mhm. <laughs> Mhm. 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 O, wow. Mhm. Mhm. Okej.
I I ja sobie potem zadałem takie pytanie, no słuchaj, jeżeli jest taka rzeczywiście taki trend, że, że, że co druga pani chce mieć brylant w obrączce, to ja mówię, to zacznij od tego, żeby jej zrobić replikę złotej obrączki, tylko że ze srebra, bez kamieni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chodzi o to, żebyśmy uchwycili profil obrączki, szerokość tej obrączki i rozmiar palca.
Rozmiar. Mhm. Mhm. Mhm.
I odbiera się to odpowiednio wcześniej i chodzi się na przykład w tej obrączce tydzień, dwa, trzy tygodnie, miesiąc.
Mhm.
I jak się okazuje, że podczas tego testowania tej obrączki występują jakieś błędy pomiarowe, ja to nazw-, nazywam tak technicznie, to robimy korekty właśnie na tych obrączkach ze srebra.
Mhm. Mhm. Mhm.
Idea jest tego taka, docelowo na przykład w pewnym momencie, po tam dwóch, trzech tygodniach, po miesiącu, to wszystko zależy od tego, jak wcześnie do nas się y, młodzi zgłoszą, bo to jest tylko i wyłącznie wyznacznik.
Mhm.
Mamy klientów, którzy chodzą osiem miesięcy w tych pilotach, bo super.
Mhm. O, wow. Mhm.
Mieliśmy jednych państwa, którzy chodzili rzeczywiście chyba pół roku i ja w końcu się zdobyłem na telefon i dzwonię do nich, czy oni sobie pamiętają, że mają w sierpniu ślub.
Mhm. <laughs>
I to była sytuacja taka, że ojejku, rzeczywiście zapomnieli, bo tak im się dobrze chodziło, bo rzeczywiście po drodze były, były kilka korekt było po drodze i rzeczywiście to w ogóle to było inne zupełnie niż wszystkie zamówienie, bo to było, bo to były strasznie obrączki, które my na pracowni, jak dostaliśmy zlecenie, to nie mogliśmy tego, że tak powiem, ugryźć, jak może to być wygodne w chodzeniu.
Mhm. Zapomnieliśmy. Nie czuli ich po prostu. Okej. Mhm. Mhm.
To były obrączki, które były bardzo wysokie, bo one miały dwa i pół milimetra na swojej wysokości czy grubości.
O. O, wow.
Tak, i to raz, że jeszcze rozmiary były dosyć spore, szerokość też tam była, to była szóstka i siódemka, o ile pamiętam, no takie potężne, potężne obrączki.
Mhm. Mhm. To taka mała sztabka w sumie.
No i dla kogoś, kto by tego nie włożył na palec, nie włożyłby tego na palec przed wykonaniem obrączek ze złota, no to jakby się okazało, że coś jest nie tak, no to wywalone pieniądze po prostu w złą stronę.
Mhm. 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 Nie ma opcji. Wow. To prawda.
Inwestycja by się po prostu no, zwróciła tak, że trzeba byłoby ją od razu na początku przerabiać.
Mhm.
Po co?
Okej.
Dlatego mówię, patrz pod punkt pierwszy, zaczynamy od pilotów.
Mhm.
I wtedy to było, te kilkanaście lat temu, to było tak, że tylko i wyłącznie robiliśmy to obrączek dla y, pań i tylko dla tych, które chciały mieć brylant w obrączce.
Mhm. Aha. Aha, ale to później po prostu zainteresowanie sprawiło.
I potem to się okazało, że to był taki strzał i ukłon w stronę klienta, że potem przychodziły panie do nas, a może jeszcze dla pana dobierzemy obrączkę, niech sobie pochodzi, żeby potem nie ta obrączka nie wylądowała w kredensie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. <laughs> Mhm. Mhm. Mhm.
Po czym, że tak powiem, upłynęło znowu tam parę lat i stwierdziliśmy koniec.
Mhm.
Proponujemy każdej parze, kto chce z tego skorzystać, korzysta, bo to jest całkowicie za darmo, tylko trzeba robić u nas już docelowo obrączki.
Super. Mhm. Mhm.
No i teraz już w tym momencie, no to sami widzimy po targach, po, po, po reklamie i tak dalej, i tak dalej, że no niestety, ale ludzie, znaczy niestety, super, bo ja się z tego cieszę, no to jest, no to taki hicior, no taki hicior.
Mhm. Mhm. No tak, tak. No ja dlatego tutaj jestem, słuchajcie, dlatego że e, jest to dosyć unikalna chyba sprawa. Niewiele znam, znaczy nie znam żadnego innego w sumie w Krakowie <laughs> salonu. E, pewnie pan nie będzie wymieniał nazw, ale e, muszę się przyglądnąć, czy któryś salon jeszcze proponuje taką opcję, nie?
No właśnie, tym bardziej, słuchajcie.
Nie, słuchajcie, dlatego to jest tak, znaczy, dlaczego nie proponuje się? Raz, że to jest druga dodatkowa wykonana para obrączek, to jest pierwsza sprawa.
No tak. Mhm.
Yy, poświęcony czas, tak?
Mhm.
To jest następna. Jeszcze jak tak, jak jest u nas, że jest to całkowicie usługa za darmo, czyli zostawia, odbieracie piloty, zostawiacie zaliczkę, po czym yy, w, przy odbiorze już docelowo złotych obrączek oddajecie nam te srebrne, a my tą zaliczkę odliczamy od całości kwoty.
Mhm. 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 No tak. Mhm. Mhm.
Zero, prawda?
Mhm.
Czasami się rzeczywiście zdarzyło tak, że ta zaliczka przepadała w momencie, kiedy na przykład ktoś zamówił obrączki i odebrał obrączki, ale zrezygnował z obrączek robienia docelowych, no więc niestety, ale to już jest, to już jest przepadło.
Rozumiem. Mhm. Okej. Mhm. No tak jak z każdą usługą.
Natomiast za tyle, za, ty, za ten cały okres czasu, czyli te kilkanaście lat, no może z pięć.
Mhm. O wow, super. Nie, to jest naprawdę świetna opcja, możecie sobie sprawdzić.
No więc to, to o czymś świadczy. Mhm.
Tak jak na przykład e, moje palce, to już wiecie z któregoś <laughs> z odcinków, że e, o różnych, nie, właśnie o różnych porach dnia mają różny rozmiar <laughs> i e, ja wymieniałam, ja wam, was męczyłam tutaj chyba z trzy razy, zresztą e, mój mąż tak samo, bo ma z kolei tutaj w stawach bardzo szeroko, więc te soczewki też e, właśnie wymienialiśmy.
Są ok. Staw szerszy. Soczewka, tak, to jest ważna rzecz. Mhm.
E, Sprawdzaliśmy kilka opcji i to jest naprawdę super, bo ja sobie nie wyobrażam, że idę po prostu do salonu i mówię, mam rozmiar taki i taki i poproszę tą obrączkę, bo no moim zdaniem, skoro mam nosić to codziennie, cały czas, dwa cztery na dobę, no to musi to być idealnie dopasowane.
Tak jest.
<laughs>
To wszystko, że tak powiem, ewoluuje u nas, dlatego że my słuchamy, co mówią nam bezpośrednio klienci.
Mhm.
Był taki okres czasu, że były bardzo modne obrączki, które są kwadratowe.
Mhm.
Nie okrągłe, tylko kwadratowe.
Z-, mhm.
No i są modne, to są no, modne, robimy, robimy, nie ma problemu. Do momentu, aż przyszedł pierwszy pan, dwa dni po ślubie, rzucił obrączkę na Na, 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 na ten mówi, że po prostu przerabiaj to chłopie, bo ja w tym chodził nie będę.
Mhm. Ups. O kurczę. I powiedział, że się nie da.
I ja pytam, ale o co chodzi?
O nie. Mhm.
No i potem się okazało, że w momencie, kiedy obrączka się przestawiła, że kantami była, że tak powiem, dolegała do dwóch palców i wszyscy goście w, na, podczas wesela tak składali życzenia, ścisk.
Styka. Aha. Mhm. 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 I ściska, ojej.
Mówi, że ryczałem po prostu.
<laughs> O Boże.
A oni się, im się wydawało, że ja taki rozczulony jestem, a mnie po prostu to bolało.
No wow.
No i rzeczywiście to był taki moment, że zakodowaliśmy to i wszystkie panie w każdym sklepie wiedzą, że jak jest taka sytuacja, trzeba najpierw klientowi, akurat facetowi w tym wypadku, powiedzieć, że takie coś ma miejsce, niech to sobie przetrawi.
Mhm. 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 <laughs> Mhm.
Z paniami nigdy nie ma z tym problemu, bo to już to jest...
One, kobiety po prostu wiedzą, że jak chcą pięknie wyglądać i chcą mieć coś, to muszą przecierpieć i tyle.
Tak, natomiast mężczyzna dzisiaj to musi wiedzieć po to, żeby podjął, że tak powiem, taką dojrzałą, dobrą decyzję, bo w tym trzeba niestety, ale chodzić całe życie.
To prawda. I to też jest, słuchajcie, właśnie ten, mm, to, że jeżeli panowie zwłaszcza, to chyba panów dotyczy, że mają te stawy tutaj takie, że ciężko czasami przechodzi w ogóle obrączka i za sprawą tej soczewki, e, nie?
No właśnie, i to jest nie do końca.
Okej, to właśnie, proszę mnie wyprowadzić.
Nie do końca, dlatego że każdy, każdy, palu, pa, każdy palec jest Zupełnie odrębną bajką, każdy palec.
Mhm.
I ja zawsze mówię, na pewno niewątpliwą sprawą jest to, że profil półokrągłości wewnątrz, czyli ta, ta tak zwana soczewka, jest na pewno dużo lepsza niż płaska powierzchnia wewnątrz obrączki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast, że tak powiem, już z, z wykonanych obrączek w perspektywie czasu okazuje się, że jednak nie do każdego palca, nawet takiego, które mnie, które mnie się wydaje, że powinna ta soczewka pasować, nie zawsze to działa.
Mhm. Mhm. Okej.
Dlatego tu jest tak, że ja zachęcam właśnie do tego, że najpierw pilot i w pilocie jest soczewka.
Mhm.
Jeżeli ta soczewka będzie przeszkadzać, ściągniemy to, zeszlifujemy, nie będzie jej.
Mhm. Okej.
Bo, bo to jest właśnie to, że nie no to jest tak jak z butami mniej więcej, tak?
Nie każdy potrzebuje. Mhm. Mhm.
Wchodzę do salonu, ubieram jeden, piąty, dziesiąty but, niby wszystko to jest ósemka, a w ten jest ok, a reszta po prostu się nie da.
Mhm.
I to jest to samo dokładnie z obrączkami.
Zgadza się. Pamiętajcie o tym. <laughs> Dlatego ja jeszcze właśnie chciałam zapytać, zanim przejdziemy do cen i do oglądania też obrączek, to e, chciałam zapytać, e, czym się różni, w sensie jakby Pan zachęcił e, w ogóle ludzi, e, żeby przyszli do jubilera wykonać sobie indywidualnie obrączkę, niekoniecznie do Pana, bo oglądają nas e, osoby z całej Polski.
Mhm. Mhm. Do rzemieślnika, no.
Tak, do rzemieślnika, a nie do sieciówki.
Mhm.
Jaka jest różnica?
Jest bardzo prosta różnica. Po pierwsze cena, jest, znaczy to zdecydowanie, zdecydowanie.
Mhm. Jest niższa? Okej.
A druga najważniejsza i jeszcze potem trzecia i czwarta równie, to jest tak, yy, w, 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 ja, ja nie mówię, że sieciówka jest B, żeby, żeby nie było, ale sytuacja wygląda tak, że tam obrączki nie są robione na palec, do palca, tylko tam są obrączki wy, wyciągane z szuflady.
Mhm. U. <laughs> Mhm. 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 Mhm.
To jest pierwsza sprawa. Yy, Tu u nas sytuacja wygląda w ten sposób, że najpierw mierzymy, wybieramy sobie wzór i budujemy Wam obrączkę bezpośrednio do Waszego palca.
Mhm. I tyle.
Koniec, kropka. To jest pierwsza sprawa.
To najważniejszy argument.
Tutaj możemy przede wszystkim już rozmawiając z klientem, tłumacząc mu, że na przykład przy wysokości takiej i takiej obrączki będą ważyły tyle, a przy takiej będą ważyły tyle, prawda?
Mhm. Mhm.
My mamy swoją, swoje, swoje minimum, którego nie schodzimy poniżej i to jest bardzo ważna rzecz. Dlaczego? Dlatego, że na przykład jeżeli my mówimy o obrączkach, to wyjściową wysokością dla obrączek to jest jeden i dwie dziesiąte milimetra na grubości.
Mhm. Okej. Mhm.
Natomiast w sieciówkach jest od zero przecinek siedem milimetra do jednego milimetra.
Okej. Mhm.
Czyli zaczynamy od takiej cieniutkiej blaszki.
Mhm.
Miałem, miałem, po, po, miał, dostałem obrączkę od klientki, którą y, miałem obrączkę powiększyć i jak ją zaczęliśmy mierzyć, to po prostu no, nie mogliśmy w to uwierzyć.
Nie dało się.
Nie mogliśmy w to uwierzyć, że można wykonać obrączkę z blachy pod tytułem zero przecinek sześć dziesiątych milimetra.
Mhm. Mhm.
Sieciówki mają to, ni, ni, niestety mają to, że one muszą zarobić.
Mhm.
Muszą zarobić, musi ta marża być na tym produkcie zdecydowanie większa, A czym kosztem? No materiału. No.
A czy właśnie jakość e, tego złota jest też gorsza?
Nie, jakość złota to jest wszędzie jest jednakowa.
Mhm. Okej.
Jeżeli coś jest czternastokaratowe tutaj czy gdzieś, to jest czternastokaratowe.
Okej.
I tutaj, tutaj nie wolno, tylko mówię o...
Mhm.
Bo jakość obrączki wbrew, wbrew pozorom to jest właśnie grubość obrączki.
Okej.
Kolejna ważna rzecz yy, odnośnie sieciówek. Najczęściej jest sytuacja taka, że w momencie, kiedy coś trzeba z tą obrączką zrobić, czyli trzeba ją po-, powiększyć, trzeba ją odświeżyć, w sieciówkach niestety, ale usłyszycie informację, nie da się, nie można.
Mhm. Mhm.
To już tak jest z doświadczenia, bo potem siłą rzeczy do takich właśnie rzemieślników, między innymi jak my, potem takie obrączki trafiają, niestety za to trzeba płacić.
Mhm. Jasne. Dobra, no to przejdźmy do meritum odcinka, czyli do kasy. Ile kosztują obrączki? Czy pan jest w stanie to jakoś w przybliżeniu powiedzieć?
E, oczywiście powiem tak może na takim najprostszym przykładzie, tak?
Mhm.
Czyli obrączki takie klasyczne, e, wykonane z żółtego koloru złota, e, obrączki, które mają szerokość powiedzmy około trzech milimetrów, znaczy nie mniej niż powiedzmy trzy milimetry.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, mówimy o takim kompleciku gdzieś od tysiąca dwustu złotych za parę, czyli za dwie obrączki, które są już wykonane pod wagę całego kompletu powyżej pięciu gramów.
Okej. Mhm. Okej, a co w przypadku, jeżeli e, para ma swoje złoto, które chciałaby spożytkować?
I prosta sprawa, jeżeli ktoś ma swoje złoto, to mówię od razu tak.
Okej.
Czyli w momencie, kiedy ja dostaję od klientów złoto, obojętnie jakie, byleby było złotem, i w ogólnym, że tak powiem, przetopieniu tego materiału, wyczyszczeniu, dodaniu i tak dalej, i tak dalej, żeby uzyskać dany kolor stop, taki jak klient sobie życzy, wtedy klienci sami bezpośrednio tylko płacą za moją pracę, czyli tak zwaną robociznę i to z reguły jest połowa kosztów w kieszeni.
Mhm. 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 Okej. Mhm. O wow, no to super, super opcja. E, wracając jeszcze do cen, czy, czy jest Pan na przykład w stanie powiedzieć, z takich ciekawostek, e, ile kosztowały najdroższe obrączki, jakie Pan zrobił?
Mhm. Hmm.
<laughs> Albo...
No to były, znaczy, to, to nie, to, to już, to już mówię.
Mhm. W sensie, jeżeli ktoś by chciał zaszaleć, zrobić jakiś swój, nie wiem, wzór.
To ja powiem tak, no, czysto teoretycznie nie mamy końca skali na dobrą sprawę, dlatego że tu już decyduje materiał, no i najczęściej to są kamienie, tak?
Mhm. Okej. Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli będzie obrączka, która będzie miała dookoła kamienie, to wtedy wszystko zależy od tego już jaka szerokość, jaka grubość i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Tutaj możemy...
No dobra, ale na przykład, bo na przykład z tego, co, co ja rozmawiam z parami, to ostatnio z tego, co ja zauważyłam, być może się mylę, bo nie, też nie mam takiego przekroju jak tutaj Państwo, bo tutaj codziennie ktoś przychodzi wybierać, e, ale dużo par decyduje się właśnie na białe złoto, e, raczej bez kamieni, tylko na przykład z jakimś wzorem. Czy e, ten wzór podwyższa cenę ewentualnie?
Nie, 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 to już są, to znaczy by, by, U nas jest tak, że jest po, po, pofragmentaryzowane są specyfikacje do tego, że obrączki gładkie z jednego koloru, jeżeli żółte to taka kwota, białe to jest o pięć złotych na gramie więcej.
Mhm. Mhm. Okej.
Potem dochodzą obrączki, które są łączone z dwóch kolorów, czyli znowu dziesięć złotych załóżmy na gramie do góry.
Okej. Mhm. Mhm.
No i na samym końcu zostają nam tak zwane te właśnie fantazyjne pod tytułem kamienie i tak dalej, no ale to jest najczęściej tak, że dodatkowo się dopłaca po prostu do wartości kamienia.
Mhm. To ja w sumie chyba wszystko mniej więcej wiem. Czy pan chce coś dodać na koniec? Coś ważnego, jakiś apel? <laughs>
Apel nie, no ważna jeszcze rzecz jedna, o której trzeba powiedzieć, co w perspektywie czasu z obrączkami.
Mhm. Mhm.
Jeżeli zamawiacie obrączki gdziekolwiek indziej, ważną rzeczą jest, co ja mogę z obrączką zrobić nie przez okres gwarancji.
Mhm.
Tam powiedzmy dwanaście dwadzieścia cztery miesiące, to jest, to jest bzdura. Z doświadczeń i, że tak powiem, ze statystyk u nas wynika, że obrączki z reguły przychodzą do nas troszeczkę później, nie przez, po dwóch latach.
Mhm. Okej.
Czyli co ja mogę zrobić z obrączką za lat trzy, za pięć i tak dalej. Przede wszystkim, jeżeli ktoś gdzieś robił obrączki, kupował i tak dalej, za dwa lata, jeżeli przyjdzie i będzie trzeba tą obrączkę powiększyć, ktoś powinien tą obrączkę powiększyć.
Mhm.
Jeżeli na każdą rocznicę będę chciał wypolerować tą obrączkę, odświeżyć, ktoś powinien to zrobić.
Mhm. Mhm.
W naszej firmie jest taka złota zasada i to jest, to jest chyba najważniejsze, bo u nas nie ma gwarancji, u nas nie ma gwarancji na wyroby.
Złota dosłownie i w przenośni. Mhm.
Jeżeli u nas się coś kupuje, robi, u nas jest złota zasada, że serwis jest bezterminowy.
Mhm.
Co to znaczy? Za pięć lat ktoś do mnie przyjdzie i na przykład pani, będę musiał obrączkę pani zmniejszyć, powiększyć, ja to zrobię, pani za to nie zapłaci.
Mhm. Mhm. Oby zmniejszyć.
Oby zmniejszyć, tak. Jeżeli będzie trzeba to wy-, wyszlifować, trzeba będzie to wypolerować za lat dziesięć, ja to zrobię, pani za to nie zapłaci.
Mhm.
I tak dalej, i tak dalej. Zależności są tylko dwie. Jedna zależność to jest to, że wy się dalej kochacie przez ten okres czasu, a druga, że my dalej będziemy istnieć i funkcjonować.
Super.
Od osiemdziesiątego dziewiątego tysiąc dziewięćset to działa.
O wow. Super.
No.
No to tego w takim razie Państwu życzę, a Was serdecznie odsyłam tutaj do Pana Łukasza i do salonu Wenc, który, jak widzicie, z mega profesjonalnym podejściem może pomóc Wam w wyborze Waszych obrączek. Dziękuję serdecznie i zapraszam już za tydzień w czwartek o osiemnastej na kolejny odcinek.
Dziękuję bardzo.
Pa, pa!
Do widzenia.